Cześć Wam wszystkim bardzo serdecznie, z tej strony Karolina i witam Was kolejny raz na kanale Świat Między Stronami. Dzisiaj przychodzę do Was z TBR-em na jesień. Z TBR-u letniego co prawda jeszcze nie wyszłam do końca, ponieważ no, mamy dzisiaj dopiero siódmy dzień września, więc dopiero idzie ta jesień ku nam, ale już stwierdziłam, że chcę nagrać TBR na jesień, z letniego przenosząc jedną książkę, bo wiem, że przez to, co aktualnie czytam, na pewno nie dam rady jej już przeczytać właśnie w tym letnim okresie. Bez zbędnego przedłużania przejdźmy do książek, które właśnie na ten jesienny czas sobie wybrałam. Jesień od zawsze to dla mnie czas, który mocno kojarzy mi się z reportażami, dlatego że organizowałam akcję Listopad na Faktach. Nadal biję się z myślami, czy i w tym roku ją zorganizować, ponieważ w tamtym roku to tak w sumie wszystko było rachu ciachu, jakieś tylko 2 tygodnie i tak dalej, a teraz chciałabym, żeby faktycznie to był miesiąc, ale muszę sprawdzić i zweryfikować swoje plany, czy na pewno mi się to uda. Ale z racji właśnie, że jest to jesień, ja trochę od reportaży w tym roku się odsunęłam, czego bardzo żałuję i chciałabym do ich czytania wrócić. I wiem, że chyba w ostatnim TBR-ze też to powiedziałam, dlatego nadal podtrzymuję po prostu swoje zdanie i liczę, że w końcu uda mi się trafić na książkę, która sprawi, że ja wrócę do tych reportaży i pokocham je po prostu na nowo. I mam tutaj książkę, którą sobie właśnie wybrałam. Jest to reportaż z wydawnictwa Czarnego, serii amerykańskiej, a mianowicie chodzi o książkę Witajcie w rezerwacie. Indianin w podróży przez ziemię amerykańskich plemion Davida Troyera. Przełożył dla nas Maciej Świerkocki. Jeśli chodzi o ten tytuł, nie wybrałam go przypadkowo. Wybrałam go dlatego, że czytając książkę Joanny Gieryk-Onoszko te parę lat wstecz, czyli 27 śmierci Tobiego Obeda, mocno zaciekawił mnie temat właśnie Indian, ich plemion, tego jak oni żyli w rezerwatach, jak oni funkcjonowali na co dzień, jak Amerykanie traktowali ich i co spotykało ich ogólnie w ich historii. Dlaczego to wszystko tak wyglądało, dlaczego ci ludzie byli skazani na takie, a nie inne traktowanie. Dlatego stwierdziłam, że chciałabym wrócić do tematu, ugryźć go bardziej, zapoznać się. Tutaj faktycznie mamy obraz człowieka, reportera, dziennikarza, który wychował się w rezerwacie, więc wydaje mi się, że to jest jeszcze lepsze świadectwo takie z pierwszej ręki. Dlatego właśnie liczę, że Witajcie w rezerwacie to będzie taki reportaż, w którym ja odnajdę to, czego szukam. Książką, o której już powiedziałam, że przerzucam ją właśnie z tego letniego TBR-u, to książka, którą ja chciałam przeczytać do momentu premiery jej w nowym wydaniu, bo wydawnictwo MAG zdecydowało się na wydanie tych książek w nowej szacie graficznej i ja chciałam ją przeczytać właśnie do tego czasu, aż wyjdzie ta nowa szata, żeby sprawdzić, czy będą mi się na tyle podobały te książki, żeby zainwestować swoje pieniądze i kupić właśnie sobie te ładniejsze wydanie. Temu też nic nie brakuje, uważam, że też jest bardzo ładnie zrobione i chodzi o książkę Debory Harkness, Księga Czarownic. Tak jak ja wcześniej już mówiłam, jest to świat czarownic, demonów i tego wszystkiego. I to jest dosyć duża lektura, bo ona ma ponad 700 stron, więc na ten czas, który teraz nadchodzi, na tą jesień, taki witchy czas, gdzie idziemy już w stronę Halloween i tego wszystkiego i to już się zaczęło pojawiać w sklepach, to uważam, że to będzie taka lektura chyba nawet lepiej odpowiadająca temu, co ma właśnie nadejść, niż tej letniej pogodzie, w której planowałam ją przeczytać. Książka, która śni mi się po nocach, że jest nadal na półce tych nieprzeczytanych, a zważywszy, że mam już drugi tom na półce i z tego, co się dowiedziałam, nie będzie to wcale dylogia, a trylogia, chociaż jeszcze dużo informacji trzeba zweryfikować, żeby faktycznie potwierdzić to. I jest to książka autorki, którą ja sobie doceniłam, czytając trylogię Grisha, ale przede wszystkim Szóstkę Wron i Królestwo Kanciarzy, które kocham całym serduszkiem. A chodzi o książkę Leigh Bardugo, Dziewiąty Dom. I to przełożyła dla nas Małgorzata Strzelec. I to również jest wydawnictwo MAG, bo ja książek tego wydawnictwa mam bardzo dużo na półce, dlatego muszę je zacząć wyczytywać, żeby po prostu nie zalegały tak długo. I z tego co wiem, z tego co właśnie ludzie tutaj opisywali tę książkę, ma być to coś w duchu Dark Academia. Uczelnia, uniwersytet, ale też trochę magii, trochę jakichś intryg, dziwnych powiązań, więc liczę, że to będzie coś, co sprawi, że na nowo pokocham Leigh Bardugo, a jednocześnie chciałabym zweryfikować, czy książki, które czytam, odpowiadają temu, co widzę na zagranicznym booktubie i to, co pokazują moi tacy ulubieni youtuberzy, czy ten mój gust faktycznie się z nimi pokrywa. Książka, która była chyba przeczytana już przez wszystkich, która sprawiła, że ludzie rzucili się po prostu na całą serię, została wydana w nowej szacie graficznej i powstał również serial na jej podstawie, a chodzi o książkę Holly Jackson, Przewodnik po zbrodni według grzecznej dziewczynki. I ja Wam ją kiedyś pokazałam w book haulu, że ona jest naprawdę bardzo ładnie wydana. Zdecydowałam się właśnie na te wydania, aniżeli te na podstawowe, które były w miękkich oprawach, ponieważ stwierdziłam, że chcę mieć coś ładnego, co sprawi, że będę może bardziej chętna, żeby po to sięgnąć w pierwszej kolejności. Spoiler, nie udało się, dlatego liczę, że to będzie coś takiego fajnego właśnie na jesień do przeczytania, bo tutaj będziemy śledzić losy Pipy, która będzie próbowała odkryć sekret morderstwa jednej z koleżanek. I to brzmi po prostu jak coś takiego Jak taki kryminał młodzieżowy na jesień, który może być właśnie idealny na ten nadchodzący czas. Także trzymajcie za mnie kciuki, bo może uda mi się rozpocząć serię i ją skończyć jeszcze w tym roku, jeżeli mnie tak mocno wciągnie. No cóż, zobaczymy. I ostatnią książką, którą sobie tutaj przygotowałam na ten jesienny czas, dlatego że w trakcie wakacji udało mi się przeczytać pierwszy tom i jestem tym mocno podekscytowana, ale jednocześnie nie znalazłam jeszcze w głowie przestrzeni, żeby móc sięgnąć po drugi tom. A chodzi o książki z cyklu Ostatnie Imperium, czyli Brandon Sanderson i Studnia Wstąpienia. Ja po pierwszym tomie jestem pod ogromnym wrażeniem konstrukcji świata, tego, jak właśnie wygląda cały system magiczny, spalania tych metali, ostatniego imperatora, tych intryg, które się tu tworzą, to jak ludzie zaczynają ze sobą współpracować, jak dużo zależy od takich drobnych rzeczy, od takich szczegółów i naprawdę trzeba się wczytywać, naprawdę trzeba śledzić losy i uważam, że to jest naprawdę taki tytuł, o którym ja będę jeszcze długo myśleć, dlatego tak chyba ciężko zabrać mi się za kolejny tom, bo wiem, że jeżeli go przeczytam, to znów będę musiała chwilę odczekać i przeczytać kolejny. Ja mam całą serię na półce, więc to nie jest żaden problem, że ja nie mam po prostu kolejnych części i nie miałabym jak tego przeczytać, ale no faktycznie to wymaga trochę więcej czasu i skupienia, dlatego ja to w czasie troszkę odkładam, ale liczę, że ta jesień będzie taka, jak sobie w głowie po prostu zaplanowałam i pozwoli mi to na swobodne przeczytanie właśnie drugiego tomu tego cyklu. No i cóż, to by było na tyle. To jest mój TBR na jesień. Oczywiście ja w tym TBR-ze mam jeszcze ileś książek takich w głowie po prostu zakodowanych, które chciałabym przeczytać, które gdzieś tam za mną chodzą, na przykład książki Marin Allingham z cyklu z Florą Steele. A jak robiłam sobie rozpiskę do kolejnego filmu, czyli filmu, który ma podsumować po roku serię książek, które przeczytałam, rozpoczęłam, które kontynuuję i z którymi jestem na bieżąco, to moja głowa prawie wybuchła przez wzgląd na to, ile serii pootwieranych mam dalej na półce i nieprzeczytanych. Także spodziewajcie się takiego filmu, to będzie bardzo obszerny film. Liczę, że uda mi się go w końcu nagrać. Może jeszcze coś do momentu jego publikacji uda mi się przeczytać i coś pozamykać. Byłoby naprawdę cudownie. A jeśli nie, no to zobaczymy się w następnym odcinku na kanale. Tymczasem dajcie mi koniecznie znać, czy Wy przygotowaliście już TBR na jesień, jak się zapatrujecie w ogóle na ten nadchodzący, dla mnie cudowny czas w roku, dla Was może niekoniecznie. Dlatego czekam na Was w komentarzach. Dajcie mi również znać, czy czytaliście coś z tego i czy na przykład możecie mi to polecić. Jak zawsze będę bardzo wdzięczna również za Wasze polecajki, a tymczasem trzymajcie się przede wszystkim zdrowo, dbajcie o siebie i do usłyszenia niebawem. Cześć!